Cześć, ja jestem Aneta, a to kanał Prima Materia. Zazwyczaj mówię tu o magii i o alchemii, ale nie tym razem. W związku ze zbliżającym się Halloween, Samhain, zaduszkami, zorganizowałam na moim kanale serię Nawiedzone, w której opowiadam o przeklętych przedmiotach i nawiedzonych miejscach. Odcinki pojawiają się codziennie o godzinie dziewiętnastej. Dzisiejszy odcinek będzie wyjątkowo w formie audio, ponieważ dzisiejszy temat brzmi Przeklęta muzyka. Gotowi czy nie? Zaczynamy. Opowiem Wam dziś o trzech niezwykle utalentowanych muzykach. Wyróżniali się na tle innych na tyle, że podejrzewano, iż podpisali pakt z samym diabłem, by otrzymać sławę, niezwykłe umiejętności i charyzmę. Pierwszą osobą, o której dziś opowiem, jest Niccolò Paganini, osiemnastowieczny skrzypek z Genui. Mogliście widzieć jego biografię o jakże wymownym tytule Paganini, uczeń diabła z dwa tysiące trzynastego roku. Jeśli nie widzieliście, no ja myślę, że się spodoba, zwłaszcza kobietom. Plotki o jego rzekomym pakcie z diabłem zaczęły się, kiedy okazało się, że wiele dźwięków, które Niccolò grał z łatwością, były niemożliwe do zagrania przez innych. Mówiono, że to jego matka zaprzedała duszę swojego syna, by stał się światowej sławy muzykiem. Dzięki temu urodził się z wyjątkowo długimi, cienkimi i elastycznymi palcami. Również jego styl życia był wodą na ten młyn i tylko podsycał plotki. Był znany jako uwodziciel i wielbiciel opium, wiódł ekstrawaganckie i głośne życie. Czy to, by zniechęcić kobiety do spotykania się z Niccolò w celach wiadomych, czy może faktycznie podejrzewano skrzypka o takie rzeczy? Zaczęto mówić, że wybebeszył on jedną ze swoich kochanek, z jej wnętrzności zrobił struny i tym sposobem uwięził jej duszę w instrumencie. Jej krzyki miały być słyszane podczas jego występów. Później, co nie dziwi przy takim stylu życia w tamtych czasach, cierpiał na syfilis. Podziw, ale również kontrowersje budziło to, że Paganini nigdy podczas występów nie używał arkusza z nutami. Wolał wszystko grać z pamięci. A mówi się, że potrafił zagrać nawet dwanaście nut w ciągu sekundy. Niektórzy mówili, że Paganini wcale nie podpisał paktu z diabłem, a sam nim jest. Ze względu na jego mroczny wygląd. Miał bladą skórę, zapadnięte policzki, wysoki wzrost oraz wyróżniał się szczupłością. Zawsze też ubierał się na czarno. Po jego koncercie we Wiedniu widzowie zgłaszali, że widzieli, że pomagał mu kto- grać ktoś, kto wyglądał identycznie jak on, z tym, że miał rogi i kopyta. Koncert miał się zakończyć uderzeniem pioruna w momencie, kiedy Paganini się kłaniał.
O ile wiele informacji, o których wam dziś opowiedziałam, mogło być zwykłymi plotkami szerzonymi przez zazdrosnych konkurentów skrzypka, to faktem jest to, że na łożu śmierci odprawił księdza i nie przyjął ostatniego namaszczenia, co dla wielu jest potwierdzeniem, że w każdej plotce tkwi ziarno prawdy. Drugą osobą, o której dziś opowiem, był czarnoskóry król gitary bluesowej Robert Johnson, który swoją śmiercią w wieku dwudziestu siedmiu lat zapoczątkował Klub dwadzieścia siedem. Jest to grupa jednych z najbardziej utalentowanych muzyków, a łączy ich jedno. Wszyscy zmarli w wieku dwudziestu siedmiu lat. Do członków tego klubu zalicza się między innymi Janis Joplin i Amy Winehouse. Mimo że Johnson dziś jest uważany za wirtuoza i wielką inspirację dla wielu gitarzystów, sprawa z jego talentem przed rokiem tysiąc dziewięćset trzydziestym miała się zupełnie inaczej. Jego znajomy, z którym grywali po klubach, opowiadał, że Robert był przyzwoitym harmonijkarzem, ale gitara zupełnie mu nie szła. Do tego stopnia, że zdarzyło się, że wyrzucono go z knajpy za kiepski występ. Wszystko miało się zmienić, kiedy w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku Johnson zniknął na kilka tygodni. Na skrzyżowaniu dróg czterdzieści dziewięć i sześćdziesiąt jeden w Mississippi miał spotkać diabła, z którym podpisał pakt, a ten nastroił mu gitarę. Wielu mówi, że właśnie w tym roku, zaraz po porodzie, zmarła jego żona, która, jak mówią, miała być zapłatą dla diabła za sławę. Jeśli faktycznie tak było, diabeł zwiódł muzyka po całości, ponieważ nie zaznał on sławy za życia ani troszkę. Umarł młodo i w biedzie. Powód jego śmierci również nie jest do końca znany. Mówi się, że został otruty przez męża swojej kochanki, który dosypał mu trucizny do whisky. Ostatnią osobą, którą podejrzewa się o podpisanie paktu z diabłem w zamian za niespotykany talent, był węgierski pianista i kompozytor Franz Liszt. Jego twórczość możecie znać z bajek Tom i Jerry i Królik Bugs. Miał on zobaczyć Paganiniego i powiedzieć: muszę zrobić to samo co on, jeśli chcę tak grać. Wczuł się w rolę bardzo dobrze, bo tak samo jak Paganini lubił dobrą zabawę, rozrzutny tryb życia, niektórzy mówili łajdacki, i kochał kobiety nie mniej niż jego idol. Tryb życia nie przeszkadzał mu jednak w tworzeniu utworów tak trudnych w zagraniu, że specjalnie musiały być upraszczane, by inni muzycy mogli je zagrać. Mówiono, że po prostu siadał do instrumentu i grał, tak jakby już znał utwory, które dopiero miał stworzyć. Tak, jakby pomagała mu nadnaturalna siła. Prawdziwą magię jednak odczuwano dopiero podczas występów na żywo, które ludzie wspominali latami. Opowiadali o tajemniczej energii, nie do powtórzenia, którą wtedy czuli.
A jak wy myślicie? Czy muzycy faktycznie sprzedają swoją duszę albo podpisują pakt z diabłem, tak jak w historiach, które wam dziś opowiedziałam? To wszystko na dziś. Trzymajcie się. Do usłyszenia jutro. Pa.